Sportowo rozpoczęły się ferie zimowe dla dzieci z gminy Szczerców. We wtorek w sali w Chabielicach zorganizowano zimową olimpiadę. Była to już siódma edycja tej imprezy i jak co roku, choć startowali w niej najmłodsi, to emocji nie brakowało.
Po raz siódmy już wspólnie z Gminnym Ośrodkiem Kultury organizujemy tą imprezę. Jest ona przeznaczona dla dzieci ze szkół podstawowych. Każda szkoła wystawia reprezentację złożoną, tak jak dzisiaj było to, z ośmiu uczestników. I polega to na tym, że w różnych konkurencjach te dzieci rywalizują. Są to konkurencje biegowo-sprawnościowe i tak właśnie było dzisiaj.
Do zawodów przystąpiły dwie drużyny ze szkoły w Szczercowie oraz dzieci z Lubca, Osin i gospodarze z Chabielic. Mistrzowskiego tytułu sprzed roku bronił Szczerców, ale miejscowi mieli wielki apetyt na wygraną i punktowali najwięcej niemal w każdej konkurencji. Taka taktyka przyniosła efekt. Chabielice zdominowały tegoroczną olimpiadę.
No, byliśmy gospodarzami, no to jest przewaga już też.
Mhm.
No.
Często bawicie się tutaj w sali sportowej?
Y, Dopóki, y, kiedy ona została zrobiona, no to du- często.
Mhm. Które konkurencje dzisiaj sprawiły wam najwięcej trudności, a które były najłatwiejsze?
Mm, najtrudniejsza była zdecydowanie lina, przeciąganie lin, no ale najłatwiejsze no to chyba było y, slalom.
To były drużyny mieszane, bo startowali zarówno chłopcy, jak i dziewczęta. Jak wam się układa ta współpraca?
Dobrze, jesteśmy drużyną z Chabielic i żeby, że, i trzymamy się, nie?
Kto wie, może taką filozofię powinni zapożyczyć od dzieci z Chabielic niektórzy dorośli reprezentanci naszego kraju. Wielkie zaangażowanie widać było zwłaszcza podczas przeciągania liny. Mimo że była to już ostatnia konkurencja, to każdy z zespołów rzucił do walki wszystkie siły, nie brakowało też dopingu.
Uwaga!
Mieliśmy kłopot w szczególności z przeciąganiem liny.
Dlaczego?
Nie wiem, dużo dziewczyn. Nie, nie wychodziło nam to po prostu.
Zabrakło trochę siły, prawda?
No tak.
Ale w innych radziliście sobie całkiem nieźle. Kłopoty były chyba także ze strzelaniem rzutów karnych.
Tak, dużo były kłopoty, ale też dobre miejsce drugie zajęliśmy.
Mhm. Ciężko chyba trafić w bramkę z takiej odległości, prawda?
Myślę, że nie no. No może dla dziewczyn to tak.
Niezwykle efektownie wyglądała też sztafeta. Tu do pokonania była długość całej sali, a do tego dochodziły dodatkowe utrudnienia. Płotek, skakanka i slalom między słupkami.
Bardzo fajnie było, y, fajnie się bawiłam.
Twoja szkoła zajęła trzecie miejsce. Z którymi konkurencjami mieliście największy kłopot?
Y, Z rzucaniem do kosza.
Dlaczego? Przecież to proste.
Y, No tak jakoś mi się rozmywał kosz. <laughs> Nie mogłam rzucić.
Jak się współpracuje w drużynie z chłopakami, bo to były drużyny mieszane?
No, na pewno są szybsi i lepiej się pracowało z nimi. Jakby były same dziewczyny, na pewno byśmy nie zajęli trzeciego miejsca.
Po ostatniej konkurencji nerwowa chwila podliczania punktów i można było już wręczać nagrody. Wójt Grzegorz Kmita, dekorując uczestników, nie ukrywał, że trudno mu było wyłonić zdecydowanego faworyta.
To, co pokazaliście, tą rywalizację, to piękna, piękna sprawa. Powiem szczerze, wybaczcie, ale nie wiedziałem, komu kibicować, bo wszystkie szkoły są dla mnie bardzo bliskie, no i nie potrafiłem kibicować, ale bardzo się cieszyłem, że tak wspaniale potraficie rywalizować. Dlatego myślę, że wszyscy jesteście zwycięzcami, wiadomo, miejsca są, nagrody będą, ale za to, że przyjechaliście, że walczyliście, a już ostatnie konkurencje, te pełne emocji, to przeciąganie liny, to była wspaniała rzecz. Byłem za wami wszystkimi, za tą energią, za tym, że tak wspaniale walczyliście, dlatego myślę, że wspólnie czujemy się tutaj zwycięzcami. Nauczyciele wasi, którzy was prowadzą, wiem, jak na wielu uroczystościach, w wielu konkursach pokazujecie swoją sprawność, swoje przygotowanie, więc dzisiaj wszystkie szkoły z okazji tej siódmej olimpiady odniosły zwycięstwa. Dziękuję wam bardzo za tą sportową walkę.
Na miejscu pierwszym szkoła w Chabielicach, na miejscu drugim pierwsza drużyna szczercowskiej podstawówki, miejsce trzecie przypadło szkole w Osinach, a czwarte zajęły ex aequo Szczerców drugi i Lubiec. Olimpiada zimowa to znakomity początek ferii, które większość dzieci zamierza spędzić na sportowo.
No na pewno spędzę ferie z rodziną. Pójdę na y, lodowisko, będę jeździł na łyżwach, będę jeździł z górki na sankach. No i
Żeby tylko pogoda dopisała.
tak.
Będą organizowane tutaj, y, pani organizuje y, takie na hali piłka nożna, takie te. To tutaj trochę będę, trochę gdzieś tam wyjadę do cioci, do babci.
Można wyrwać się trochę z domu, spędzić z przyjaciółmi czasu.
Nie tylko zajęcia sportowe czekają na naszych najmłodszych. Gmina na okres ferii zimowych przygotowała też inne atrakcje.
W Szczercowie dzieci na pewno nie będą się nudzić. Nie tylko Gminny Ośrodek Kultury w Szczercowie, ale i biblioteka, i hala sportowa, referat sportu i rekreacji Urzędu Gminy w Szczercowie. Wszyscy razem zadbaliśmy o to, żeby dzieci i młodzież ze Szczercowa nie nudziła się w ferie. Oferta jest bardzo szeroka, od zajęć artystycznych przez wyjazdy, wycieczki po zawody sportowe. Za nami właśnie olimpiada dla podstawówek, organizowana już wspólnie od siedmiu lat, a przed nami i warsztaty plastyczne origami, i wyjazd do Koziegłów pod Częstochową, do Osikowej Doliny na warsztaty artystyczne, przedstawienia teatralne i w bibliotece, i w Gminnym Ośrodku Kultury dla dzieci, i zawody sportowe. Także myślę, że jest w czym wybierać.
Chyba każdy rodzic, który przyjdzie ze swoją pociechą, nie zostanie odprawiony z kwitkiem, coś przygotujecie.
Myślę, że nie dla każdego na pewno znajdzie się coś ciekawego.
Jest zatem w czym wybierać. Zapraszamy do wspólnej zabawy i aktywnego wypoczynku.